Hej, hej, witam w kolejnym materiale poświęconym The Long Dark. Dzisiaj opowiem wam troszkę więcej o trybie nieszczęśnika, czyli obecnie najwyższym poziomie trudności. Generalnie tak, na samym początku najważniejsza różnica, jeżeli chodzi o właśnie tryb nieszczęśnika, nie możemy aktywować żadnych wyzwań czy tych dodatkowych umiejętności oraz nie mamy trybu oszukania śmierci, czyli tutaj de facto nasza śmierć jest tą jedyną i nieodwracalną. Plus dodatkowo co jakiś czas pojawia nam się nowa dolegliwość. Na samym początku jest to właśnie osłabienie formy, potem do tego mamy dorzucano chociażby słaby żołądek, gdzie de facto niezależnie od poziomu gotowania mamy zwiększoną szansę na zatrucie pokarmowe czy na pasożyty. No i generalnie łącznie tych dolegliwości będzie sześć, które z czasem będą się po prostu pojawiać. I tyle, jeżeli chodzi o takie ogólne założenie tego trybu. No de facto sami twórcy mówili w momencie, kiedy dodawali ten tryb, że tutaj nie będziemy przeżywali w setkach, a raczej maksymalnie w dziesiątkach dni i to raczej nie będzie ta górna w zasadzie powyżej pięćdziesięciu dni, przynajmniej tak mi się wydaje i relatywnie tak, taka jest prawda. Gdzie mimo wszystko na moje dwieście pięćdziesiąt godzin w tej grze nie jestem znowu aż tak doświadczonym graczem, więc moje O, ma w zasadzie moje takie pierwsze wrażenie na temat tego poziomu trudności możecie brać bardziej z perspektywy osoby, która troszkę w tego The Long Darka pograła, coś tam ogarnia, ale nie jest całkowicie e, graczem, który tą grę wymasterował. W zasadzie idąc dalej, e, jeden duży plus, który w zasadzie bardzo ułatwia podejście do tego trybu w momencie, kiedy robimy po raz któryś podejście do niego, ponieważ start mamy cały czas w tym samym miejscu, jest to e, Wesoła Dolina, mniej więcej równo na środku mapy, bo kawałek dalej mamy linki prowadzące do wraku samolotu, plus do grani Skittera, czyli po prostu do tych spalonych domków zaraz tam przy, przy samym samolocie. I idąc w drugim kierunku jesteśmy właśnie stosunkowo blisko farmy, czy chociażby przeprawy. No i generalnie ja tam się udawałem zawsze za pierwszym razem. Dlaczego? Ponieważ relatywnie w tym, na tym poziomie trudności jest bardzo, ale to bardzo mało przedmiotów i w zasadzie najważniejsze itemy, jakie trzeba byłoby znaleźć, znaleźć na samym początku, to chociażby jedna paczka zapałek oraz przybornik, żeby sobie przygotować mm, rękawiczki oraz czapki, nawet te improwizowane. Dlaczego? Ponieważ jest cholernie zimno. Kiedy mamy na dworze minus trzydzieści pięć stopni, można uznać, że wtedy mamy bardzo ciepły dzień. Więc warunki atmosferyczne są <laughs> bardzo, ale to bardzo nieprzyjazne. W zasadzie tak samo jak nieprzyjazne są wszystkie inne rzeczy związane, tak jak wam powiedziałem, najważniejsze to byłoby znaleźć właśnie zapałki czy chociażby przybornik, żeby móc sobie rozpalić ogień. A przybornik wiadomo, żeby nie nabawić się odmrożeń, bo w momencie, kiedy nabawimy się dodatkowo odmrożeń, to w tym momencie mamy jeszcze mniej H P i tam pasek życia momentami staje się naprawdę bardzo, ale to bardzo krótki, właśnie przez to, że tracimy dużo zdrowia, przemieszczając się po prostu z punktu A do punktu B, yy, przez po prostu bardzo, ale to bardzo niską temperaturę. No, generalnie mam wrażenie, że i tak twórcy to troszkę znerfili, w sensie jak robiłem pierwsze podejście do tego poziomu trudności zaraz po jego wyjściu, to miałem wrażenie, że tych przedmiotów jest jeszcze mniej, śnieżyc było jeszcze więcej niż jest teraz. Mm, plusy temperatury były jeszcze bardziej, że tak powiem, srogie, bo nawet na ostatnim, ostatnim podejściu, gdzie te trochę sobie pograłem, byłem w stanie w ogóle opuścić Wesołą Dolinę, ale o tym za chwilę. I relatywnie nawet widziałem tylko dwie kreski utraty zimna, a nie trzy. I w zasadzie utrata ciepła to jest kwestia naprawdę pięciu minut. Więc tyle, jeżeli chodzi o to, jak wygląda i mówię, ewentualnie jakieś małe zmiany mogły tutaj wlecieć w porównaniu z pierwszymi save'ami. Oczywiście do tego mamy troszkę większe zapotrzebowanie na kalorie oraz dodatkowo zwierzęta są bardzo, ale to bardzo agresywne, patrząc dodatkowo na to, że nasz stan raczej się z biegiem czasu pogarsza, a nie poprawia, no mają dodatkową determinację, a w zasadzie dodatkowy argument, żeby nas próbować atakować. Więc w zasadzie tyle, jeżeli chodzi o takie szybkie omówienie tego trybu. Miało być ciężko i jest ciężko. Z tą różnicą, że na samym początku, jak przez pierwsze dwa dni ogrywałem sobie ten tryb, miałem wrażenie, że ten poziom trudności jest troszkę niesprawiedliwy, bo potrafiłem kilkanaście razy odpalać nowego save'a, w zasadzie potrafiłem ginąć kilkanaście razy, tylko i wyłącznie po to, żeby nie znaleźć żadnych zapałek. Już nie mówiąc o żadnym innym przewodniku, nawet nie byłem w stanie jakkolwiek wyratować się z tej słabej sytuacji, ponieważ de facto nie miałem czym. Ja mogłem naprawdę sprawdzać sobie paręnaście razy to, paręnaście razy te, te miejsca, czyli farmę, przepra- przeprawę, czyli ten dom kultury, te lokacje i generalnie naprawdę nie potrafiłem niczego znaleźć, plus dodatkowo bez dodatkowych ciuchów, czyli chociażby tych rękawiczek czy czapek podstawowych, nie byłem w stanie się nawet ogrzewać, nie byłem w stanie się ogrzewać w pomieszczeniu, poza oczywiście spaniem, chociaż to też nie zawsze dawało radę. Więc mam wrażenie, że teraz ten tryb jest trochę bardziej sprawiedliwy, ale jak wyglądały moje próby, bo tych prób miałem kilka i najlepszą skopałem w bardzo oryginalny sposób, a w zasadzie przedstawię wam, o co mi chodzi. No tak, całkowicie odpuściłem sobie samolot i całkowicie odpuściłem sobie, sobie bunkier i powiedzmy tą północną część mapy, jeżeli chodzi o Wesołą Dolinę, a w zasadzie nawet nie tyle co północną, tylko tą część, gdzie już idziemy w kierunku Wilczej Góry. Więc tak jak wam powiedziałem, farma, e, przeprawa i generalnie jeszcze do, do tego stacja e, radiowa. No i generalnie wszystko fajnie się układało. Zapałki znalazłem, przybornik znalazłem też, no niestety trochę, trochę H P mi uleciało przez odmrożenia, ponieważ no relatywnie znalazłem to trochę późno.
I nawet znalazłem łom, czyli byłem w stanie przeszukać sobie wszystkie szafki, których często... No i generalnie cel również miałem bardzo prosty, udać się do Jeziora Tajemnic. Dlaczego? Ponieważ no umówmy się, tam mamy jeden z relatywnie najłatwiejszych ee, obszarów, żeby przeżyć. Mamy dużą ilość pałek, które należy zbierać, bo w tym momencie jedzenie jest też na wagę złota i te pałki naprawdę potrafią oddawać. Patrząc na to, że one się praktycznie nie psują, jesteśmy w stanie, a w zasadzie jesteśmy bezpieczni pod tym kątem, że się niczym nie zatrujemy. Więc taki miałem plan, aczkolwiek wywaliłem się, w zasadzie wiem, że się wywalę. Już nawet save'a skasowałem, bo wiedziałem, że z tego nie wybrnę. Dlaczego? Właśnie udałem się do Wesołej, do Jeziora Tajemnic przez jaskinię, czyli przez tamę. I problem pojawił się mianowicie taki, że byłem, moja postać była już zmęczona. Nawet jak się dogrzałem w jaskini, to problem był taki, że wyszedłem dziesięć minut na dwór i już mnie hipotermia atakowała, patrząc na to, że miałem jakieś trzydzieści procent życia w momencie, kiedy już robiłem podejście do, żeby wejść do właśnie do tamy, no tak troszkę zacząłem robić duże kółka, ponieważ H P mi spadło chyba poniżej pięciu procent. Dodatkowo szedł za mną wilk, no umówmy się, to było nie do wyratowania. Nie mogłem się dodatkowo przespać, ponieważ nie znalazłem jeszcze śpiworu. Więc no w tym momencie całkowicie sobie to skopałem, yy, więc prawdopodobnie lepszą opcją byłoby po prostu udanie się do jeziora przez autostradę, yy, gdzie de facto nie jesteśmy w stanie znaleźć jeszcze kilka innych ciekawych itemów, no bo umówmy się, w przybrzeż-, przybrzeżnej autostradzie kilka ciekawych itemów można znaleźć. Yy, opcja trochę dla mnie zbyt ryzykowna, ale też chyba jak najbardziej logiczna, chyba najlogiczniejsza, właśnie sprawdzić sobie tą północną część mapy, yy, czyli właśnie bunkier, jaskinię, yy, i udanie się w ogóle do Wilczej Góry, a w zasadzie do Kanionu Popielnego, chociażby po ulepszony plecak, bo de facto wszystko musimy nosić ze sobą i to jest bardzo porąbana próba, aczkolwiek bardzo logiczna, bo nie będziemy musieli się tam zapuszczać, a generalnie niezależnie gdzie pójdziemy i tak będziemy zamarzać. Więc reasumując, troszkę te podejścia są dziwne, w sensie ludzie mają bardzo kreatywne pomysły, jeżeli chodzi o podchodzenie do tego trybu i najlepsze jest to, że nawet im to wychodzi. Zresztą podlinkuję wam link do jednego typa, z którym generalnie współpracuję nawet yy, twórcy właśnie The Long Darka. Pewnie go tam znacie, jeżeli ogarniacie pan gdzie anglojęzycznego YouTube'a. No i naprawdę chłop, ja byłem w szoku, gdzie chłop po dwóch godzinach był u podnóża, w zasadzie był w kanionie popielnym, nawet tak względnie ustawiony, a ja po dwóch godzinach ginąłem w drodze do Jeziora Tajemnic. Więc to też pokazuje, że jesteśmy w stanie, w zasadzie jesteśmy w stanie sobie to na tyle zoptymalizować i o tyle zaplanować przez ten jeden punkt startu, że jesteśmy w stanie to przeżyć i myślę nawet relatywnie dłużej niż te kilkanaście dni.
Więc troszkę reasumując, bo ten film jest troszkę o wszystkim i o niczym, w zasadzie tak bardziej opisujący. Jeżeli ktoś się boi tego trybu, albo w zasadzie spróbować, to nie ma czego. Jest ciężko? Jest ciężko. Czy jest sprawiedliwie? Nie jest, ale mamy jakiekolwiek szanse to w zasadzie podjąć to wyzwanie i przetrwać faktycznie jak najdłużej, patrząc właśnie na to, jak moim zdaniem było na początku. Notabene na samym początku, a w zasadzie na pierwszym save'ie, kiedy próbowałem sobie tam coś więcej pożyć, to zginąłem w zasadzie od ataku niedźwiedzia, tylko też sytuacja wyglądała tak, że praktycznie zamarzałem. Miałem końcówkę H P i po prostu niedźwiedź mnie zaatakował, bo się praktycznie w niego wpierdzieliłem. No i sobie śmiesznie tańcowaliśmy i to teraz chyba gdzieś tam będziecie widzieli. I w zasadzie tyle. Dłuższy materiał troszkę o wszystkim i o niczym, na zasadzie coś wam powiem o tym trybie. No moje podejścia na razie nie były zbyt udane. Jeżeli uda mi się wyciągnąć z tego coś więcej, pewnie powstanie wam po prostu dedykowany materiał, a chciałem wam po prostu to omówić, ponieważ ten tryb jest pierwszym wyzwaniem w Long Darku takim porządnym dla mnie, jeżeli chodzi o, o gracza Long Darka, gdzie no powiedzmy naprawdę od tych kilku miesięcy w tego Long Darka gram po prostu więcej. Yy, I będzie ciekawie. Będzie ciekawe, jeżeli uda mi się coś tam więcej zdziałać, to zrobię wam o tym materiał, ale również nie wykluczam, że zrobimy z tego serię na drugim kanale, ale to już niedługo. Także tyle, piszcie na dole, co wy sądzicie o tym trybie, jak wam się gra, czy próbowaliście, czy nie. Yy, I czy oddaję, czy nie. Także dzięki za uwagę, do następnego. Hej.